Siemano wszystkim, tutaj Gumiś, ten kanał to potęga wokalu, chociaż dzisiaj raczej powinienem zacząć. Siemano! Słuchajcie, nie jestem fanem takich programów jak programy typu Talent Show. Nie jestem fanem Must Be The Music i innych tego typu rzeczy. Kiedyś oglądałem Idola dużo, potem może w momencie, kiedy była Materia, to oglądałem Must Be The Music. Mam Talent nie oglądam w ogóle. Natomiast fajnie, że takie metalowe, młode polskie zespoły też idą do takich programów. Chcieliście, żebym sprawdził zespół Demeted, Demeted, czyli Demeted, Demeted, nie wiem, jak to się czyta, szczerze powiedziawszy. W każdym bądź razie będę czytał po polsku. Demeted to krakowski zespół grający coś w okolicach muzyki metalcore'owej, założony bodajże, bo nie znalazłem sprecyzowanych informacji, w roku 2019. W 2022 roku podpisali kontrakt z amerykańskim labelem Seek and Strike, debiutując singlem Lunacy. I ten właśnie zespół metalcore'owy, o którym ja wcześniej istnieniu, o którego wcześniej istnieniu nie wiedziałem, albo przewijała mi się gdzieś nazwa, jakiś tam drobny hype chyba się zrobił na nich ostatnimi czasy. Ten właśnie zespół wystąpił w programie Mam Talent, co jest niecodzienną sytuacją, bo mi się wydawało raczej, że tam inne rzeczy niż zespoły muzyczne. Inny rodzaj twórczości artystycznej jest raczej popularny w programach typu Mam Talent. No ale fajnie, fajnie, że polski zespół grający metal-core, mój ulubiony, czy jeden z ulubionych gatunków muzycznych, wziął udział i wybił się, ponoć dostali złoty przycisk. Także dzisiaj sobie posłuchamy i zareagujemy, bo tam jakieś kontrowersje wokół tego występu były. Także Demeted zagrali utwór pod tytułem Trauma. No i posłuchamy sobie wersji studyjnej tego utworu i zobaczymy, jak to wypada na żywo i co tam się wydarzyło. Dobrze, moi drodzy, sprawdzimy sobie za chwilę, gdzie te kontrowersje, gdzie, co i jak tutaj było. Zareagujemy sobie właśnie na to wykonanie utworu Trauma w Mam Talent. Jestem ciekaw, jak to w ogóle jest tam zrobione, przygotowane, czy to jest tak jak na Eurowizji, że zespół gra z playbacku, a wokalista śpiewa na żywo, czy jak to jest zrobione. Jestem ciekaw. Najpierw posłuchajmy sobie może także Demeted, utwór Trauma.
No po wersji studyjnej na pewno już mogę stwierdzić, że jeżeli chodzi o screamy, to ten wokalista wie, co robi. To na pewno. Fajne, fajne triole. Jest to takie typowe, mocna zwrotka dla metalcore'u, screamy właśnie. Czyli taki typowy metal scream, może trochę głosu zostawionego. Później weszło troszeczkę mocniejsze przesterowanie, takie bardziej w stylu Sama Cartera, czyli takie też nieco falskordowych rzeczy. W ten sposób. No i zobaczmy dalej, jak to pójdzie do refrenu. No jak ciekawą barwę ma na pewno ten wokalista, ten głos tak nisko umiejscowiony, też niskie w miarę jak na metalcore śpiewanie. Spoko, spoko to brzmi, ogólnie rzecz biorąc. Wokale na pewno na plus, przynajmniej na tej wersji studyjnej. Natomiast no jeżeli chodzi o produkcję całości, to nie wiem, czy to jest kwestia słuchawek. Zaraz sobie sprawdzę to na innych, bo trochę mi to ta produkcja jest taką garażową, czy tam taką domową mocno zalatuje, bo jest dziwnie przesterowana całość. Okej, to była kwestia moich słuchawek. Nie słuchajcie na takich JBL-ach do elektronicznej muzyki, raczej metalu ciężkiego, bo to się nie uda. No fajnie to brzmi, fajnie. Zdecydowanie na tych słuchawkach lepiej. Dobra, myślę, że możemy przejść sobie w takim wypadku do utworu w wersji z Mam Talent. No będzie to musiało być, kochani, z TikToka, bo YouTube skutecznie blokuje pobranie tego utworu z YouTube'a. No i zobaczmy, jak to wypadło na żywo w programie Mam Talent. Okej, screamy naprawdę spoko na początku, trochę tam głos zawibrował, ale to normalne. Wydarł się po prostu ten wokalista na samym początku. I coś tam się tam lekko wydarzyło.
Okej, czyli o to chodzi, dobrze. Dochodzimy do refrenu, no i jest nie tak coś słyszymy, ale słuchajcie, z tego co ja tu widzę, a przyglądam się bacznie, wokalista gra bez odsłuchu dousznego, biega po całej scenie, a tam jest jeden wedge na scenie, także jest duża szansa, naprawdę duża szansa, że on się nie słyszy. Po prostu. Okej, powinien stać przy tym wedge'u po prostu, żeby w ogóle się słyszeć. To po pierwsze, no jest pod dźwiękiem mocno i jest absolutnie, totalnie obsrany. Jest bardzo zestresowany. To widać po minie, kiedy śpiewa te czyste, że bardzo niedobrze mu się śpiewa w tym momencie i to jest fakt. Kolejna rzecz, tutaj widać też, że chyba sprzętowo to nie wszystko było tak, jak powinno być, bo przede wszystkim słychać po stopie perkusyjnej, że nie ma triggerów, czyli to nie jest granie takie, które panowie preferują na co dzień, bez triggerów, już ta stopa nie śmiga tak dobrze, tak równo. Bębny są nagłośnione bardzo średnio, gitara zresztą też. Wokal niestety jest nagłośniony dosyć dobrze i po prostu te czyste wokale po prostu nie są w punkt. Całość jest pod dźwiękiem po prostu. Julia Wieniawa wcisnęła czerwony przycisk, także tam nie podoba jej się ewidentnie, ona chyba takiej muzyki za bardzo nie lubi. Ogólnie też widzę, że jest problem oddechowy, ale uwierzcie, że duży stres, czy taki zbyt duży stres, tak powiem, potrafi ten oddech zabrać. Jeszcze niepotrzebne bieganie po tej scenie, mówię, to jest chyba też reakcja stresowa mocno. I brakuje tego oddechu, bo jakby technicznie screamy, wszystkie growle, czy jakkolwiek to tam nie nazwać, są naprawdę zaśpiewane super. I widać, że ten chłopak wie, co robi, jeżeli chodzi o to. Natomiast jeśli chodzi o czysty wokal, to po pierwsze, moim zdaniem jest ten dźwięk źle umiejscowiony. I że jest tak bardzo z tyłu, jakoś. I wiecie, jeżeli tutaj przychodzi jakieś spięcie jakiekolwiek przy takim umiejscowieniu, no to właśnie będzie pod dźwiękiem, bo po prostu dźwięk jest osadzony zbyt nisko i jeszcze do tego zaciśnięcie powoduje to, że ciężko tą stabilność uzyskać. Tym bardziej nie ma kompresji na tych dźwiękach jakiejś większej, także ten dźwięk będzie mało stabilny w normalnych warunkach, a przy takim stresie i przy bieganiu po scenie jeszcze mniej stabilny.
Losing up, someone takes me wrong. Who wants to Alone, let me feel
No i słychać tu takie paniczne nabieranie oddechu w środku słowa, żeby móc je w ogóle wykończyć, czyli pa, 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 pa. No to jest, tak jak mówię, no zabrakło oddechu, bo to było, to już wiedziałem na samym początku, że tego oddechu zabraknie. No ale cóż zrobić, jakby, słuchajcie, no jeżeli idziesz do takiego programu, nawet jeżeli wcześniej grasz sztuki dla 1000, 2000, 5000 osób, to w momencie, kiedy jesteś tam już i uświadamiasz sobie, jak duża presja i to, że jesteś w telewizji, że może, nie wiem ile tam ludzi Mam Talent ogląda, że może oglądać się z milion osób, cała Polska to będzie widzieć i tak dalej. Jeżeli się zestresujesz i coś pójdzie nie tak, no to jest duża szansa, że właśnie tak to się skończy, że po prostu w żaden sposób tego stresu nie opanujesz. I to trochę słychać właśnie po tym wokaliście, że w momencie, kiedy on jeszcze widać, że screamy ma w 100% opanowane, czyli robi to po prostu obudzony w środku nocy, stając na głowie, robi scream i robi go dobrze, to widać, że te czyste wokale jeszcze nie są aż tak dopracowane, no i przez to się głos załamuje, nie trafia w dźwięki, jest zaciśnięty, zestresowany mega. Słychać to po prostu i ten dźwięk moim zdaniem jest już nawet na poziomie wersji studyjnej trochę źle osadzony albo nie w tym miejscu osadzony.
Can you see the light? All the darkness.
Fajna taka zmiana na koniec. Dobrze. No cóż, kochani, no, mogę powiedzieć. No, wiem, że Marcin Prokop wcisnął złoty przycisk, czyli przeszli dalej dzięki takiemu właśnie, takiej funkcji złotego przycisku. Marcin Prokop na co dzień słucha takiej muzyki, ciężkiej muzyki. Bardzo lubi taką muzykę. I myślę, że dlatego dał im kredyt zaufania, że troszeczkę przymknął oko na te nieczystości. Agnieszka Chylińska powiedziała, że to był bardzo dobry występ. Nie wiem, jaki występ ona oglądała. Nie był to dobry występ ogólnie. W całości panowie nie zagrali najlepiej jak mogli. Z całą pewnością potrafią lepiej to zrobić. No ale ogólnie fajnie, że przeszli. Jakby, wiecie, drugi występ już będzie łatwiejszy, już będzie po tym największym stresie, jaki był. Generalnie kibicuję takim zespołom, bo fajnie, że taka muzyka gdzieś tam się przebija, przedostaje i tak dalej. Na pewno czyste wokale bardzo do dopracowania ma wokalista. Wypiszcie, co wy sądzicie o tym występie, jak wam się on podobał. Tyle ode mnie dzisiaj. Gumiś, potęga wokalu. Siemano!